Dzieje się coś dziwnego. Bank P K O B P zakazał mi przelać moich własnych pieniędzy, ponieważ limit był za wysoki, a ja akurat w związku ze zdrowiem kogoś musiałam taki przelew większy zrobić. I teraz się okazało, że nie mam dostępu do moich własnych, ciężko zarobionych, odłożonych pieniążków. I zaczęłam drążyć, pytać, co się dzieje i pani na infolinii mi powiedziała, że weszły pół roku temu nowe regulacje unijne. I teraz, szanowni państwo, ja wtedy z-, aż tu goście z niedowierzaniem patrzyli, więc ja opowiadałam ten swój przypadek, zaczęłam sprawdzać w innych bankach, rzeczywiście tak jest, będziemy mieli wydzielane pieniądze. I teraz ci, którzy nie dowierzali, to ja dokładam kolejny element. Niech państwo zobaczą, co się w tym momencie stało. Parlament Europejski porozumiał się z Radą Europejską w sprawie zakazu płatności gotówką i ten zakaz wejdzie, uwaga, za dwa lata. Gotówka będzie wyeliminowana z obiegu. Proszę zobaczyć, jak nam się odbiera wolność. I teraz będą państwo mieli zablokowaną część swoich środków w banku. Gotówka nie będzie w tym transferowym obiegu. Będą się państwo czuć bezpiecznie?
Łatwo kontrolować w ten sposób, a kontrola, tak, oczywiście, a kontrola e, prowadzi do tego, że łatwo jest o posłusznego obywatela.
Obywatela?
Władzy zależy na tym, żebyśmy byli posłuszni, żebyśmy byli grzeczni, żebyśmy się nie sprzeciwiali, nie buntowali e, wobec tego wywłaszczenia, które wielkimi krokami postępuje w Polsce, bo dług publiczny i e, zadłużenie Polski rośnie. A zadłużenie polskie to nie jest nic innego jak zadłużenie każdego obywatela. Dzisiaj rodzimy się, każdy nowonarodzony Polak ma już na koncie kilkadziesiąt tysięcy złotych długu i ten dług niebotycznie rośnie. Są również fundusze, które są poza budżetem i są nieliczone i tak naprawdę do końca nie wiemy, jak ten dług jest liczony, ile my tego długu mamy, ale to prowadzi do kolonizacji Polski, do tego, że staniemy się z bank- bankrutem i łatwo jest taki kraj zlicytować, czyli mm, tak naprawdę rozebrać bez, bez wojny, bez jednego wystrzału.